Witam Państwa na kolejnym wywiadzie na pierwszym kosmicznym festiwalu w Skaryszewie. W tej chwili goszczę panią doktor Agnieszkę Malczewską-Błaszczyk, która w bardzo sprytny sposób łączy naukę akademicką z tak zwaną, można powiedzieć, ezoteryką, czy metafizyką, z czego powstaje psychotronika <laughs> prawdziwa.
Metafizyką.
Agnieszko, może powiesz, czym się zajmujesz? Bo tego, proszę Państwa, tego bardzo dużo jest. Ja nie wiem, kiedy Agnieszka to zdążyła zrobić.
Ja zawsze się śmieję, że to było w międzyczasie, aczkolwiek tak, no jestem doktorem nauk społecznych i tutaj mamy zakres socjologia, psychologia, pedagogika i psychotronika oczywiście, jako takie główne kierunki. Oprócz tego oczywiście też mam w tych zasobach praktykę zawodową wszystkich, tak wyszło. Też szeroko rozwinięta kwestia bezpieczeństwa, ale to już nie na dzisiejszy dzień jest temat. I tak jak właśnie tutaj założyłam Instytut EsoPositiv i mamy tutaj właśnie połączenie nauki akademickiej z metafizyką, ponieważ dzięki temu możemy szybciej działać.
To jest w tej chwili taki nowoczesny trend, prawda? Tego jest coraz więcej, że się łączy naukę akademicką z tymi innymi jeszcze naukami, które do tej pory były wyśmiewane jako takie, no nazwijmy to po prostu głupie, tak, paranauki, tak.
Mówią, paranauki mówią.
Wyśmiewane były przez naukę akademicką. W tej chwili się zauważa trend taki, że nauka akademicka powolutku, powolutku zwraca się do tych szerszej wiedzy.
Zakręgów.
Czym się konkretnie zajmujesz, powiedz tak w skrócie.
To w zakresie tych terapii holistycznych, tak można tutaj ująć to w szczególności dźwiękoterapią. Głównie tutaj mogę powiedzieć, że przerzuciłam się na kamertony, chociaż również korzystam z dobrodziejstwa mis i gongów, no bo to też jest specyfika. Natomiast kamertony mam ukierunkowane częstotliwości do danego tematu. Oprócz tego oczywiście regresingiem, terapią regresywną, jestem też terapeutą regresywnym, jestem również terapeutą BARS, Access Bars, to jest jeszcze taka też ciekawa metoda.
Co to takiego?
No to jest taka metoda, która można powiedzieć składa się z tak jakby z trzech części, trzech zakresów, oni to nazywają klasy. I tutaj chodzi po prostu o szybką likwidację niepotrzebnych wzorców, zastępowanie ich innymi, likwidację traum i właściwie wszystkie te zasoby, że tak powiem, którymi dysponuję, bo ja się bardziej specjalizuję właśnie w psychice, też w związku z tym, że jestem też suicydologiem, ale to już jest inny temat.
Wyjaśnij Państwu, co to takiego.
Suicydologia jest akurat nauka zajmująca się prewencją samobójstw, tak można to ująć. Suicide, właśnie od tego słowa, ale mówię, dzisiaj mówimy o samych pozytywach, <laughs> tutaj mi się tak wyrwało, ale niestety jest to też jakiś tam problem bieżący. I znowu wracamy do tematu depresji. Właściwie jak to mówimy, wszystko nazywamy depresją, a to jest zaledwie czasem obniżenie nastroju. Tutaj ta diagnoza nie zawsze jest taka jak trzeba.
Tak.
I w ogóle tematu nerwicy, tak? Bo jednak żyjemy w czasach trudnych i mamy dużo tych bodźców negatywnych. No ale to już.
Mhm. No właśnie, to już są takie szczegóły. A jeszcze powiem Państwu, że zaznałam terapii dźwiękiem u Agnieszki i pomogło. Pomogło, tak, kamertonami.
Dziękuję.
Także działa. Zresztą to jest logiczne, że to działa, bo przecież to są częstotliwości, którymi jesteśmy otoczeni wszędzie i zawsze.
Dokładnie.
Więc, a te częstotliwości, którymi jesteśmy otoczeni, są bardzo różne, bardzo często niekorzystne dla nas, a te kamertony podają nam te częstotliwości właściwe, więc to jest tak, to jest tak.
Dokładnie. No kamertony to jest po prostu czysta fizyka. No to jest fala dźwiękowa o konkretnej częstotliwości, która oddziaływuje na nasz organizm i to szerokoaspektowo, na ciało, umysł i ducha, mówiąc tak już w kontekście hiperfizyki też.
Mhm. No tak, bo tak, <laughs> bo usuwa te złe częstotliwości, a doładowuje nas tymi częstotliwościami pozytywnymi, właściwymi.
Pozytywnymi. Przede wszystkim aktywuje organizm do regeneracji, bo tutaj chodzi o to, że my po prostu dostrajamy do właściwych częstotliwości. Pomagamy w dostrajaniu.
Tak, człowiek staje się człowiekiem, <laughs> a nie śmietnikiem <laughs> współczesnego świata.
Ale właśnie to jest tak, jak tutaj mówiłaś, że wszędzie są wibracje dookoła nas. Teraz jeszcze jest tutaj kwestia tej technologii 5G. My w zasadzie jesteśmy z każdej strony tutaj bombardowani różnego rodzaju, no tak można by to ująć, obciążeniami. Ja już nie mówię jeszcze decybele, wszędzie dźwięk, dźwięk.
Ale Wi-Fi, sieć komórkowa, tego jest mnóstwo.
Tutaj, abstrahując.
Jesteśmy tym dosłownie nasączeni.
A na to też są specjalne kamertony. <laughs>
<laughs> No, wychodzi, że w tym współczesnym świecie to trzeba się będzie chyba tym wszystkim poobstawiać.
I to jest właśnie coś, bo faktycznie bierzemy taki kamerton, bo my żyjemy też w jakimś tam ciągłym biegu, w tej, jak to mówią, dżungli cywilizacyjnej i po prostu wraca się do domu i później jednak gdzieś ktoś ma kawałek, jeżeli mieszka w mieście, do przyrody A tutaj po prostu bierzemy kamerton o konkretnej częstotliwości i dostrajamy się, jesteśmy w innym miejscu, może nie powiem w innym czasie, bo wiemy, gdzie jesteśmy, wiemy, co robimy, ale na przykład dostajemy tą częstotliwość OM, czy częstotliwość tutaj zgodną z dostrojeniem czy danej planety, już mówię teraz w odniesieniu do kamertonów planetarnych, po prostu wszystko, co nas uspokaja, no mówię, no mój ulubiony kamerton OM, tak? <laughs>
No tak, dźwięk OM jest dla wielu ulubiony. Czyli można powiedzieć, że przywracamy człowieka w człowieku.
Dokładnie.
Dobrze, a porozmawiajmy teraz o takiej dosyć popularnej terapii jak regres do dzieciństwa, do przeszłości generalnie rzecz biorąc. Można się cofnąć aż do przeszłych wcieleń. Ja też mam doświadczenia w tym względzie, bo też to robię. To porozmawiajmy sobie, co można o tym uzyskać, bo chętnie się z Tobą skonsultuję.
Również będzie mi miło, bo to jest wspaniale rozmawiać z kimś, kto wie, o co chodzi, kto już też daną metodę testował, bo dzięki temu możemy się wymieniać, wzbogacać naukę, bo to jest bardzo ważne.
Jakie masz doświadczenia, jakie masz, powiedzmy, sukcesy w tym?
No, powiem, że to jest dobrze około ponad 20 lat w zasadzie. I regressing, już powiemy tak ogólnie. No i to jest znowu temat rzeka, ale żeby tak już przybliżyć i konkretnie na temat, <laughs> dlatego wzdycham.
Tak, to jest temat ogromna rzeka, Amazonka. <laughs>
<laughs> Ale przede wszystkim po co jest ten regressing? Regressing jest przede wszystkim po to, żeby żyło się lepiej, tak? Od tego zaczniemy. I na pewno tu jest też bardzo duży taki rozdźwięk pomiędzy czasem przekonaniami różnych osób w tym zakresie, a rzeczywistością, tak można ująć, ponieważ jak już tak wspomnimy w ogóle, co to jest, no, to jest po prostu przypominanie sobie pewnych kwestii. Często jest tak, że na przykład przez pierwsze sesje ktoś zostaje tu i teraz. Ale czasem jest i załatwi sobie wszystkie problemy, tak można powiedzieć, problemy w sensie odreagowanie różnego rodzaju traum, przede wszystkim odstresowanie się.
Bo o co się dzieje w regresingu? Cofamy się do tej traumy, do tego wydarzenia. Okazuje się, że w tym stanie rozszerzonej świadomości możemy tam dotrzeć, co nas często zaskakuje, że to w ogóle, ja przynajmniej mam takie doświadczenia, że to ludzi zaskakuje, że coś takiego w ogóle miało miejsce. Nie zawsze, bo czasami ludzie wiedzą o tym, ale czasami jest to zaskoczenie duże.
I można się cofnąć do bardzo wczesnego wieku, nie mówiąc już o cofnięciu do przeszłych wcieleń.
Mhm.
I po zapoznaniu się z tą traumą, przynajmniej ja tak wiem, już samo zapoznanie się, uświadomienie sobie tego usuwa prawie że problem.
Mhm. Mhm.
Oprócz tego jeszcze to się, że tak powiem, z pola dosłownie wyjmuje tą traumę. No i wtedy już rzeczywiście nie ma problemu.
Dokładnie. Ja tutaj jeszcze tak właśnie delikatnie łączę terapię, bo u mnie to nie jest taka czysta terapia regresywna i też nie trzeba się do końca kłaść, żeby lepiej, jak to się mówi, zobaczyć pewne kwestie. Ale co łączę? Właśnie dodaję kamerton OM między innymi, żeby te traumy szybciej zostały odreagowane, żeby te wzorce zostały usunięte i zastąpione, może tak to ujmijmy, nadpisane tymi pozytywnymi. Dodatkowo no tutaj elementy tej terapii kwantowej, właśnie to co mówimy, usuwanie, bo czasem pewne kwestie są bardziej w polu, niekoniecznie w ciele, chociaż bardzo wiele kwestii zostaje w ciele. Tu możemy się znowu odnieść do terapii czaszkowo-krzyżowej, też bardzo ciekawej, co elementy również stosuję. I właśnie na regresingu, nie wiem czy zauważyłaś, ale ileś osób właśnie też odreagowuje w ciele. Te traumy są puszczane z ciała, bo to jest niesamowite.
Tak, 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 tak. Mało tego, problem psychiczny odzwierciedla się w ciele. Na przykład jakieś bóle uporczywe, no po zapoznaniu się z tym, to takie czasami się pytanie zadaje, co ten ból ci chce powiedzieć.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
Nie wiem, czy tak też to robisz.
<laughs> Znam, znam.
I się okazuje, że ten ból mówi. I po tym bólu można wejść w bardzo głęboki problem, sięgający nawet bardzo wczesnego, gdzieś tam daleko wcielenia. Się okazuje, że na przykład ktoś tam dostał dzidą kijem, czy tam mieczem.
Mhm.
No. I to się ciągnie przez setki lat.
Dokładnie. Mhm. I to począwszy od tak zwanych urazów bezpośrednich, tych fizycznych, i faktycznie te bóle gdzieś tam się pojawiają, a zważając jeszcze jakie były czasy i jeszcze sobie ktoś tam przypomni tortury, ale mówię, to już były takie skrajne przypadki, to wtedy się to tak przeprowadza, żeby nie było problemu, bo też jeszcze jak byłam w szkole regresingu, to miałam okazję właśnie oglądać mężczyznę, który no, był wtedy jeszcze dość młody, miał 20 parę lat i tak jakoś wyszło, że sobie przypomniał właśnie taki czas w jakiejś takiej, no właśnie w tej przysłowiowej sali tortur i wyobraź sobie, że osoba, która była de facto takim delikatnym chucherkiem, musiała być trzymana przez 6 silnych osób, żeby go uspokoić.
Mhm.
Po prostu to było Ale to był taki skrajny przykład, bo to nie jest tak, <laughs> żeby tutaj nie straszyć naszych słuchaczy.
Tak, bo to się jeszcze robi w ten sposób, że się przypomina na chwilę. Owszem, wchodzi w to, bo to trzeba w to wejść.
Dokładnie. Przynajmniej na ten moment.
Tak, trzeba w to wejść, ale tylko na moment, a potem szybciutko się z tego wychodzi i wchodzi się do świadomości.
To przy tym klasycznym regresingu.
Tak, tak. Mhm.
No ja też nie ukrywam, że też przez jakiś czas stosowałam taką metodę, ale mówię, to każdy sobie życzy troszeczkę inaczej, gdzie byłam w stanie stwierdzić właśnie coś, co się wydarzyło u kogoś, już mówię teraz tak konkretnie, tak konkretne obrazy, które zamiast klient, no to ja miałam te obrazy, tak jakbym sobie tutaj przełożenie było.
Mhm.
I wtedy mogliśmy właśnie bliżej zobaczyć dany problem. Notabene to jest też taka ciekawostka, bo ten bieżący problem, bo zawsze ktoś mówi, a zobacz moje ostatnie wcielenie. A to nie chodzi o ostatnie wcielenie, dokładnie.
Nie ma ostatniego wcielenia, bo to wszystko jest w tym samym momencie, tak?
Pomijam tą niezależność czasową, tak, gdzie tutaj wszystko mówimy, czas nie istnieje, ktoś powie, no wiem, o co chodzi.
Mhm.
I de facto zawsze w takim momencie, zresztą tam jest ta regułka też, że cofnij się do momentu, kiedy ostatni raz czułeś to, co i tak dalej, i tak dalej.
Tak, tak.
To już, żeby nie aktywować coś gdzieś komuś, <laughs> nie dokończamy. No i faktycznie widzimy to wcielenie na ten dany czas najbardziej aktualne, potrzebne, przynajmniej jakiś tam ważniejszy fragment, które zobaczenie właśnie tych pewnych sytuacji, tak jak mówisz, faktycznie dezaktywuje te negatywne wzorce, które nam tu i teraz przeszkadzają w normalnym życiu.
Tak, użyłaś parę zdań temu sformułowania, że się nadpisuje.
Mhm.
Zwróciłam na to uwagę i ja bym tutaj małe sprostowanie dała, że nadpisanie
Mhm. Mhm.
to znaczy, że nałożenie na ten problem jakiejś nowej treści.
Mhm. Mhm.
To nie jest dobre rozwiązanie, dlatego że pozostaje tamto.
Mhm.
To trzeba usunąć.
Znaczy tu użyłam złej nomenklatury, sorry.
Właśnie, właśnie, właśnie.
<laughs> Tutaj znowu.
<laughs> Prawdopodobnie chodziło ci o to, że tamto należy usunąć, a tym nowym zastąpić, nie nadpisać, tak.
Mhm. Tak, i jeszcze w czym jest czasem problem, że, bo to jest jeszcze jedna kwestia, że czasem mimo naszej gdzieś tam pracy ktoś wraca do jakiegoś tematu i wzorzec się może odnowić.
Mhm.
Także to jest już w ogóle osobny temat.
Tak.
Także
Ba, to jest bardzo często tak, że dany wzorzec jest powiązany z mnóstwem innych wzorców. I tu już się zaczynają schody, bo trzeba te wzorce wszystkie pousuwać. Bo jeżeli się tego nie zrobi, to będzie wracało.
No remisja.
Będzie się odbudowywał ten wzorzec.
Mhm.
I właśnie przez to nadpisanie, rozumiane dosłownie, to nadpisanie, czyli nałożenie nowej informacji na starą,
Mhm. Mhm.
też powoduje odnawianie się tego wzorca, bo tam jest.
Mhm.
To prędzej to nadpisanie zniknie, a wzorzec zostanie.
Mhm.
No i ludzie myślą, że sobie to usunęli, a sobie nie usunęli.
Jako ten czynnik. Zresztą w ogóle jest założenie wielu metod, że my usuwamy, a w praktyce wychodzi różnie. Ale co jest takiego fajnego? Dlaczego właściwie, tak powiem Ci, ten regresing mnie zafascynował? Bo ja zawsze próbuję zaoszczędzić gdzieś tam na czasie i tak sobie, nie powiem, wykoncypowałam, że skoro możemy sobie zajrzeć i możemy sobie różne rzeczy poprzypominać, no to dlaczego nie mielibyśmy sobie przypomnieć umiejętności, które już wcześniej posiadaliśmy, tak? Bo to są też, właśnie, bo to są dwa aspekty, zarówno tych kwestii, które gdzieś tam my tu i teraz przynosimy i nie wiemy, gdzie skądś umiemy, tak jak na przykład ja pierwszy raz w życiu miałam taką sytuację, mówisz, może to <laughs> jak miałam 15 lat, tam znajomy, bo to mówię, inne czasy były, przywiózł pałeczki skądś tam z jakiejś podróży.
O, dobrze by było. <laughs>
No i tam dał moim rodzicom, wzięłam te pałeczki do ręki, takie do jedzenia pałeczki, no i od razu wzięłam te pałeczki, normalnie chwyciłam, zaczęłam jeść nimi. No i do tej pory jem pałeczkami jakby nigdy nic, po prostu lepiej niż widelcem mi się nawet je przyznaje. I co ciekawe, ja mówię, nikt mnie nigdy nie uczył, a sposób trzymania tych pałeczek jest zupełnie odmienny od tych widzianych w telewizji czy gdziekolwiek. I nawet jak miałam przyjemność pracować tam z inwestorami Isuzu, oni też nie znają tego trybu.
No proszę, no to taki, to ciekawostka.
Także też taka ciekawostka.
Aczkolwiek wiem skądinąd, że genialni twórcy, ci, którzy doszli do tego geniuszu, to rzeczywiście przynieśli sobie umiejętności, na przykład muzycy, bo tutaj umiejętność grania czy tworzenia muzyki mało się zmieniła, bo teraz powiedzmy nie można sobie przypomnieć, że się umiało elektronikę, <laughs> prawda?
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale jeśli chodzi właśnie o tego rodzaju sztuki, które były zawsze, to żeby zostać mistrzem, to oni przez kilka wcieleń to robili.
Mhm.
I dopiero w którymś tam wcieleniu stali się mistrzami.
Mhm.
I kończą. I zajmują się innym tematem.
Mhm. No bo już przerobili, no to co mają dalej?
Tak, nie będzie się przez całe istnienie wykonywać tego samego, prawda?
Aczkolwiek tutaj bym rzekła, że jednak są te tendencje powracające, że my za czymś tęsknimy i tu jeszcze abstrahując do miejsc, to jeszcze mówimy, niektórzy mówią déjà vu, to jest to samo z tymi osobami, ale do tego tematu jeszcze wrócimy, ale to jeszcze do tych umiejętności.
Mhm.
Takim idealną kwestią byłoby przypomnienie sobie języków. A tutaj wychodzi, że raczej zostają tu pewne zdolności, tak z tego co zauważyłam, które nam ułatwiają naukę jakiegoś języka, albo czasem u niektórych osób wychodzi awersja, która wynika, że gdzieś tam w jakimś wcieleniu właśnie zbyt długo i tutaj Czasem też można u kogoś, żeby, prawda, pomóc mu w tej nauce.
No.
Najczęściej to jest angielski, bo ktoś miał jakieś złe doświadczenia za czasów kolonialnych czy innych, tak?
Mhm.
I tutaj są takie kwestie też. Już nie mówię niemiecki, druga wojna <laughs> i tego typu kwestie.
No tak. To po prostu tam, gdzie była trauma, tam się tego unika.
Dokładnie. Też był przypadek takiego chłopca, który właściwie, ale mówię to już też dzieci to jest inny temat, tak jak był ten film Opętane dziecko, też do tego dzisiaj nawiążemy. Opętane, ale oczywiście w innym kontekście, nie w tym, co tutaj to słowo oznacza. To wracamy w takim razie jeszcze do tych języków.
Mhm.
To nie są tylko języki. Na przykład jakaś pani raz przypomniało się jej wcielenie, jak była egzotyczną tancerką i potem ta umiejętność tańca jej została. Też ciekawostka.
No też, no różnie to bywa, naprawdę tu nie ma reguły.
Mhm. Mhm. A jak chodzi o miejsca, prawda? No to jest to właśnie to, że nasza dusza tęskni za czymś, tęskni za morzem, tęskni za górami, no to wszystko wiemy.
Mhm. No to tak, no nie jesteśmy
Albo znowu ta awersja do jakichś szczególnych miejsc, ale niesamowite jest, jak na przykład jesteśmy w stanie, nawet nie wchodząc w regresing, bo teraz dużo osób tak ma, że znajduje się w jakimś miejscu, dotyka jakiegoś przedmiotu i przypomina sobie, że na przykład widzi siebie w tym danym stroju, w danym czasie.
Tak.
To jest niesamowite.
Tak, ja miałam to w pewnym francuskim mieście.
Proszę.
Bordeaux zresztą, o, Bordeaux.
A ja miałam w Paryżu.
Tak, <laughs> w Bordeaux, słuchaj, idę sobie ulicą, tam rozmawiam z ludźmi, z dwoma osobami byłam i nagle stanęłam jak wryta. Obok była uliczka taka wąziutka. Spojrzałam w tą uliczkę i mi się film wyświetlił, <laughs> jak to było. Już nie będę mówiła, jak to było, ale nie.
No ale to były fajne czasy we Francji szczególnie.
Tak, ale to nie było nic złego. To było raczej takie doświadczenie neutralne.
Ale to jest właśnie też taka kwestia, że my często też w tych wcieleniach, cofając się gdzieś tam, nie chcemy też pewnych rzeczy pamiętać.
O tak. A tak w ogóle, jeśli chodzi o pamiętanie, to ludzie myślą, że pamiętanie przeszłych wcieleń to jest pamiętanie szczegółów z tych wcieleń.
Mhm. Mhm. Mhm.
No czasami zdarza się, oczywiście, ale to zupełnie nie o to chodzi.
Tak, może być. Mhm. Mhm.
Pamiętamy przede wszystkim to, co się zapisuje, mówiąc tak starym językiem w duszy.
Mhm.
<laughs> To się zapisują wrażenia, czyli te traumy właśnie, jakieś radości, wrażenia.
Mhm. Mhm.
To, co na nas wywarło jakiś skutek.
Ale też właśnie nie tylko same traumy, ale też pozytywne emocje. I bardzo często się zdarza tak, że pani spotyka pana, czy pan panią i objawienie po prostu.
Też, no tak.
A potem się okazuje, że oni tam kiedyś byli razem. Ale tutaj też jest takie małe niebezpieczeństwo, ponieważ też niektórym osobom, które gdzieś tam poznają regressing, które gdzieś zobaczą, że na przykład o, to był mój partner, to znaczy, że w tym wcieleniu musi być mój.
Mhm.
Nie, to nie znaczy, bo to czasem prowadzi do tragedii, bo one po prostu potem próbują rozbić rodzinę i to już jest taki skrajny przykład zupełnie. Ale no bo to jest niestety bardzo ważny temat, więc ja tylko tak powtórzę, drogie panie, że tych wcieleń miałyście mnóstwo, tych partnerów też miałyście mnóstwo i to nie jest tak, żeby właśnie, oczywiście wiadomo, że na tym etapie się spotyka jednego, drugiego, trzeciego, bo tam jeszcze było coś do przerobienia, ale to nie znaczy, że musicie z nim w tym momencie spędzić resztę życia, a tym bardziej rozwijać komuś związek, no bo to delikatnie mówiąc jest nie na miejscu.
<laughs> Tak. No dobrze, tu się już zaczął ruch, bo przypominam Państwu, że jesteśmy na festiwalu i te różne hałasy, które były obok, to jest właśnie, to nie jesteśmy w studiu.
Tak. Oj.
<laughs> Hałasy to życie, które się tutaj odbywa.
A tu jest intensywnie, bardzo intensywnie.
Tak.
I my też może już jesteśmy troszeczkę zmęczone, bo ta rozmowa byłaby może taka bardziej ekspansywna, ale to już jest jednak trzeci dzień i ja też przyznaję, że jakoś dzisiaj tak mi te treści uciekają. Chyba że jeszcze o tych dzieciach na dwa słowa, żeby, to mówię już jako pedagog, żeby nie lekceważyć tego, co mówią dzieci, ponieważ one się męczą.
Dobrze, powiedz, tak.
Oczywiście wiadomo też nie podkręcać, ale też wysłuchać, ponieważ zdarza się tam do 5. roku życia, dzieci na przykład zwracają uwagę, że mówią do mamy, że to nie jest ich mama, tylko ciocia, albo mówią do taty wujek, albo właśnie w tym zakresie. Jeżeli są starsze, oczywiście tutaj może przyjść ten efekt zapominania za chwilę. Jeżeli są starsze, no to już wychodzą takie już trudniejsze aspekty, tak jak już wspomniałam, ten filmik chyba na Discovery, tak zwane, tam był tytuł Moje opętane dziecko, ale generalnie chodziło to o dzieci, które się męczyły, bo miały różnego rodzaju wspomnienia, które się oczywiście w ich rysunkach odzwierciedlały. Na przykład z jakiegoś wypadku samolotu, tudzież jakiejś innej katastrofy. Notabene teraz mamy, tak jak mówimy, te dzieci kryształowe, kiedy one mają jeszcze więcej różnego rodzaju odczuć i to się potem przekłada właśnie tutaj na ten problem właśnie tu w tych emocjach. I to było niesamowite, bo to jest tak jak ten nasz słynny chłopiec z Malborka, który kłócił się z przewodnikiem, też już nie pamiętam, ile on tam miał lat, że owszem, tak, tutaj stało tu, to stało tamto, to wcale nie jest tak, jak przewodnik mówi, a tutaj nie było tych panów właśnie z tymi krzyżami.
No i pan przewodnik tak pomyślał chwilę, no, że tak powiem, chłopak ma rację. I tu też dziecko sobie gdzieś tam przypomniało i to jest też tak samo z nami. Więc i to jest fajnie, bo takie dziecko może sobie, ale mówię już dziecko, tak, bo tu mamy dziecko, dziecko, co innego do 5 roku życia. Ja też nie mówię, żeby tu regres zrobić w żadnym wypadku, ale żeby po prostu tych dzieci wysłuchać, żeby one się ze swoim problemem nie męczyły, bo to jest ich problem.
Mhm.
I tak na przykład to jak w tym serialu, że tak się wyrażę, dokumentalnym serialu, bo to było na faktach, rodzice po prostu dane dziecko zawozili w dane miejsce, ono faktycznie gdzieś tam rozpoznawało już konkrety, nawet tam już były dokładnie pewne osoby i potem ta trauma mijała. To dziecko w momencie, kiedy poznało tą prawdę przysłowiową, ustawiło to sobie, to już żyło normalnie, było normalnym, zdrowym człowiekiem, tak można powiedzieć.
No to jest to, o czym mówiliśmy na początku.
To jest właśnie to, o czym mówimy. Ale tak już obrazowo wytłumaczyłam, żeby już tak, no, <laughs> dosadność była.
Mhm. Poza tym, jak dzieci mówią takie rzeczy, to nie należy ich karcić za to, bo takie karcenie powoduje jeszcze większą traumę, ale powoduje zablokowanie.
No dokładnie. Jeszcze większą traumę. Też.
No to dziękuję Ci.
Dziękuję również.
I co tu można widzom powiedzieć na koniec?
Ja powiem, że to była dla mnie wielka przyjemność wystąpić w tej telewizji jeszcze u ciebie, bo to w ogóle już tutaj taka kumulacja.
<laughs> I nawzajem, i nawzajem.
I jeszcze z tak ciekawym tematem.
No właśnie.
Także bardzo dziękuję.
Mam nadzieję również, że wyjaśniliśmy widzom niektóre rzeczy tajemnicze.
Przynajmniej tak po części, bo tutaj zaledwie musnęłyśmy ten temat.
Tak, oczywiście. No cóż, no to dziękuję bardzo i dziękuję Państwu.
Ja również.